Zostały rzucone największe siły. Na miejsce ma dojechać też grupa płetwonurków z Legnicy, która dokładnie sprawdzi dno rzeki oraz dron z kamerą i termowizją.
Teraz informacja sprzed chwili. 7 kolejnych osób zakażonych koronawirusem zmarło w Polsce. Mamy też 218 nowych potwierdzonych przypadków. To dane przekazane właśnie przez Ministerstwo Zdrowia. Rozszerzymy tę informację w kolejnych faktach. 3 km ma korek na małopolskim odcinku autostrady A4 między węzłami Kraków-Bieżanów i Targowisko na jezdni w stronę Tarnowa. Płonie tam samochód ciężarowy, trwa akcja gaśnicza. Jak informują służby.